Dzień dobry. Zgrupowanie reprezentacji Polski Superliga6, reprezentacji Polski w minifutbolu. Z nami Tomasz Żebrowski, na co dzień w szóstkach Pojemna Halina, na dużym boisku Białe Orły.
Witam serdecznie.
Na początek pytanie o to, czy powoli się są emocje, bo zbliża się ten moment, kiedy to zgrupowanie dobiegnie końca. Gdzieś tam trener pewnie będzie informował, kto z tych, którzy byli tutaj powołani, zostanie zabrany również na turniej towarzyski na Słowację. Są takie emocje, coś tam w głowie siedzi, czy pełen luz i spokój?
No na pewno są emocje. Myślę, że dużo chłopaków liczy na to, bo naprawdę każdy pokazał coś ekstra jakby na tle innych zawodników. I poziom, z tego co słyszałem, naprawdę przewyższa jakby poprzedni rok, więc myślę, że każdy z niecierpliwością czeka na to, czy dostał się, czy nie dostał się.
No i cóż, jesteśmy tutaj już tydzień, więc można pewne rzeczy ocenić. Na początek, jak oceniasz jakość, intensywność treningów, które tutaj mieliście?
No oceniam bardzo dobrze. Jestem może nie zaskoczony, ale bardzo zadowolony z intensywności właśnie treningów, że bardzo ciężkie, ale też idealne pod specyfikę tej piłki, czyli mini futbolu. Wszystko w małych grach, wszystko z piłką, mega przyjemne treningi, ale jednocześnie bardzo ciężkie i no każdy z chłopaków jest zadowolony z tego, że tak bardzo intensywnie to było, ale jednocześnie czerpiemy z tego przyjemność.
Po raz drugi gościmy też w hotelu Skal, w którym mamy przyjemność i trenujemy na obiektach Astry Ustronie Morskie i dziękujemy tutaj wszystkim, którzy nam w tym, by przygotować drużynę, pomogli. Z naszej perspektywy warunki mamy doskonałe, dlatego zdecydowaliśmy się być tu drugi raz, a jak wy jako zawodnicy do tego podchodzicie? Też dla was było ok?
Tak, no wszystko, jeśli chodzi zaczynając od jedzenia, kończąc na warunkach hotelowych, no wszystko było idealnie, więc nie mamy do czego się przyczepić.
No cóż, to powiedz szczerze, jak oceniasz jakby to losowanie? Jeszcze spytam o same mistrzostwa, dlatego że mamy już rywali. Jak oceniasz to losowanie? No bo z jednej strony pewnie <laughs> można było lepiej, o czym wspominał już to wcześniej trener, a z drugiej strony jak patrzysz na to z perspektywy grupy, która tutaj jest i która może pojechać, to jest się czego bać, czy gdzieś tam otwarta przyłbica?
Wydaje mi się, że czujemy się całkiem mocni, bo już drugi rok właśnie kilku chłopaków się zna, więc coraz jakby Jesteśmy bardziej zgrani i też musimy się skupić na sobie. Nie możemy patrzeć na rywali, bo wiadomo, że w tym mini futbolu nie możemy aż tak śledzić tych rywali jak w piłce 11-osobowej, więc to będzie na pewno duża niewiadoma i z roku na rok jedna reprezentacja, która przyjedzie, rok temu zdobyła powiedzmy mistrza, teraz może dwóch zawodników wypaść i będą grali o wiele gorzej, więc raczej nie patrzymy na rywali jeszcze w tym czasie, skupiamy się na sobie i myślę, że możemy pozytywnie zaskoczyć.
Jeśli chodzi o szóstki, no to w klubach 11-osobowych, piłki 11-osobowej często różnie na to patrzą. Są trenerzy, którzy zakazują gry, są tacy, którzy blokują wyjazdy swoich zawodników. U was w Białych Orłach z tym problemu nie było. Co więcej, widzieliśmy, że klub udostępnił na swoich social mediach twój pobyt tutaj u nas na zgrupowaniu. Czyli co, Białe Orły to raczej drużyna, która nie ma problemu z tym, że zawodnicy rozwijają się również na innych płaszczyznach.
Tak, zarówno i prezes Białych Orłów, i trener pozytywnie do tego podchodzą. Tym bardziej, że myślę, że zaprocentuje takie doświadczenie tutaj na treningów na wysokich obrotach, na wysokim poziomie, więc nie było z tym problemów i myślę, że jeszcze dużo dobrego dzięki temu wyjdzie.
Cóż, chyba nie pozostaje mi nic innego, tylko życzyć tego, żebyś się znalazł w 18, a potem w finałowej 15, która poleci do Azerbejdżanu. Powodzonka, dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.